Dziękujemy Ci za to, że Ty traktujesz nas jako swoją rodzinę, jako swoje dzieci. Że Ty nas błogosławisz, że Ty nas uczysz, Ty nas wychowujesz, Ty nas prowadzisz do pełnego poznania tego, kim jesteś. I dzisiaj chcemy przed Tobą wyznać to, że naprawdę jesteś cudowny, jesteś wspaniały, jesteś dobry. Wszystko, co robisz, jest piękne, jest naprawdę niesamowite. I dla każdego z nas masz drogę, którą mamy przejść. Dla każdego z nas masz rzeczy, których chcesz nas dzisiaj nauczyć, abyśmy byli podobni do Twojego Syna, Pana Jezusa Chrystusa. Więc pobłogosław nas teraz. Dziękujemy Ci za to, co żeśmy słyszeli tutaj od Adama i teraz ja będę to kontynuować w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Czytamy taki werset w pierwszym liście Jana 3,16, 18. Po tym poznajemy miłość, że On za nas oddał życie swoje i my winniśmy życie oddawać za braci. Jeśli zaś ktoś posiada dobra tego świata, a widzi brata w potrzebie i zamyka przed nim serce swoje, jakże w nim może mieszkać miłość Boża? Dzieci, miłujmy nie słowem, ani językiem, lecz czynem i prawdą. I Jan uczy nas tutaj tego, że miłość Boża opiera się na czynie i na prawdzie. Prawda i czyn. I częstokroć jest właśnie tak w Słowie Bożym, że prawda Boża, ona jest związana z czymś. Tutaj akurat nie występuje samodzielnie. Jezus powiedział, że jest drogą, prawdą i życiem. I tutaj ta prawda jest również powiązana z czynem. W innym miejscu czytamy o tym, że prawda jest powiązana z łaską. I to jest, myślę, istotne. Nie będę tego jakoś tak bardzo rozwijać, ale tutaj skoncentrujemy się na tej kwestii właśnie prawda i czyn. Więc gdyby to była sama prawda bez czynów, to pewnie byłaby właśnie to jakaś forma hipokryzji. Jeżeli te czyny by nie były integralnie związane z tym, w co wierzymy, w co mówimy, co głosimy, to byśmy mogli powiedzieć, a to jest tylko jakaś tam filozofia oderwana od życia, nie zmieniająca, nie mająca wpływu na moją codzienność. Tego na pewno nie chcemy. Chcemy, żeby właśnie prawda była połączona z czynami. A znowu z drugiej strony, na drugim przeciwległym biegunie, gdybyśmy umieścili tylko same czyny i nie byłoby prawdy, to byśmy mogli powiedzieć, to jest tylko jakiś tam behawioryzm, jakiś, nie wiem, jakiś projekt robienia czegoś, ale jakie są tego motywacje, po co to jest, co jest w sercu tego człowieka, który to robi, to zupełnie byśmy się tym nie zajmowali. Więc ani jedna, ani druga skrajność nas nie interesuje. Więc tutaj właśnie Jan mówi nie słowem, nie językiem, nie ustami, ale właśnie prawdą i czynem. I być może to jest właśnie nawiązanie tak trochę do tego tutaj, do tych fragmentów, które Adam czytał, na przykład w Izajasza 29:13 czytamy, że ten lud zbliża się do mnie swoimi ustami i czci mnie swoimi wargami, a jego serce jest dalekie ode mnie, tak, że ich bojaźń przede mną jest wyuczonym przepisem ludzkim. Czyli, że było dużo religii w Izraelu, bo jest napisane, że czci mnie wargami, prawda? Czyli było dużo różnych ceremonii, różnych wydarzeń, różnych rzeczy, które być może właśnie tak na zewnątrz super wyglądały i fajnie, ale Bóg patrzy na serce człowieka, prawda? Patrzy na to, dlaczego tu jestem, z jakiego powodu, jakie są moje motywacje, co chcę osiągnąć w swoim życiu, dokąd chcę iść i w jaki sposób chcę przejść przez to życie. Czy przejść właśnie w ten sposób, żeby Bogu się to podobało. Więc aby to osiągnąć, apostoł Jan mówi, żebyśmy miłowali właśnie prawdą i czynem. I czyny są istotnym takim sprawdzianem, kim naprawdę jestem. Bo oczywiście mogę mieć super jakieś poukładane wersety w głowie, jakieś przekonania, jakieś doktryny, ale jeżeli w moim życiu nie ma czynów, które wypływają z tego, w co wierzę, to w zasadzie jaką ktoś miałby podstawę, żeby wierzyć w to, co ja mówię, jeżeli moje życie wygląda zupełnie inaczej. To co by go przekonało do tego, żeby wierzyć w to samo, co ja wierzę, jeżeli moje czyny by zaprzeczały moim wierzeniom? Więc ludzie przedstawiają się słowami i czasami bardzo dużo mówią na swój temat, lecz poznajemy ich po czynach. I też jeżeli ktoś mówi jedno, a robi coś zupełnie innego, to wtedy możemy powiedzieć, o, ten człowiek nie jest połączony z Bogiem, jest jakiś dysonans, jakaś przerwa między jego głową a jego sercem, bo jedno mówi, a co innego robi.
Patrzcie, miłość Boża, o której również tutaj czytamy, że właśnie po tym poznaliśmy miłość, że On za nas życie swoje oddał, to miłość Boża jest miłością czynu. Zdecydowanie. I oczywiście jest również związana z tym, że Bóg wyraża siebie w różnych jakichś takich prawdach teologicznych, ale jeżeli byśmy mogli powiedzieć, okej, co to jest, na co Biblia kładzie nacisk, to byśmy powiedzieli, kładzie nacisk na miłość i na życie zgodnie z tą miłością. Żeby to nie były dwa tory równoległe. Moje życie oderwane zupełnie tam od tego, w co wierzę na temat Boga, ale żeby to była jedność. I miłość Boża to jest miłość czynu. Bo co by było, gdyby Bóg powiedział tak: słuchajcie, bardzo was kocham i naprawdę fajni jesteście, ale jeżeli chodzi o upadek, to jest wasza sprawa. I zachęcam, albo zalecam, albo nakazuję wręcz wam, abyście przestrzegali przykazań i musicie sobie radzić. Pamiętajcie o sądzie, na którym kiedyś będę was osądzać. Gdyby Bóg tylko to powiedział, to byśmy powiedzieli, no ale czy miłość nie zakłada czegoś więcej? Że oprócz tego, że Bóg coś zadeklaruje, to również coś zrobi. I On zrobił. Bo On posłał swojego Syna, tak? On wysłał Ducha Świętego, On natchnął proroków, oni pisali księgi, dawali przesłanie, abyśmy wiedzieli, co Bogu się podoba, a co nie, jak żyć. A więc miłość Boża to jest miłość czynu. I w tym pierwszym Jana 3,18, jak czytamy, że miłujmy się czynem, a nie prawdą, to słowo czyn, właśnie jak moglibyśmy to rozumieć, czyn, prawda? Czy czynem jest to, że myślę sobie o kimś, że ma jakiś problem, że z czymś się zmaga, ale w zasadzie nie zaangażuje się w jego życie. Czy samo to myślenie na temat jakiegoś problemu jest czynem? No, zwykle czyny zaczynają się, nie powinny się zaczynać od myślenia, ale później, ale na samym myśleniu nie powinno się kończyć, powinno to pójść dalej. I to słowo, to czyn, czy uczynki albo działanie w Grece, to jest słowo ergon. Od tego pochodzi takie pojęcie erg, to nie wiem, jeżeli ktoś tam z fizyki jeszcze coś pamięta, to była jednostka pracy. I było też takie, jest takie słowo w łacinie ergastulum i to było w starożytnym Rzymie, to było takie pomieszczenie, gdzie trzymano takich niewolników, takiej, byśmy powiedzieli, nie mających żadnych praktycznie praw. To byli tacy ludzie, którzy byli zmuszeni do niewolniczej pracy.
na posiadłościach gdzieś tam bogatych właścicieli Rzymu i w zasadzie niczego nie mogli żądać. Oni mieli tylko i wyłącznie pracować, a więc to słowo ergon, prawda, wykonywać pewne konkretne czynności, niezwiązane z żadną jakąś abstrakcją. Więc mamy Boga jako właśnie przykład tego, w jaki sposób ta miłość ma wyglądać, że jest to miłość wielkiej pracy i konkretnego działania. I Bóg również oczekuje tego od nas, że my, jako Jego dzieci, będziemy naśladować Jego. I Bóg to wyraził właśnie w stworzeniu świata, w stworzeniu gwiazd, słońca, w powołaniu do istnienia aniołów, w odkupieniu, tak jak wspomniałem wcześniej. Bóg to również wyrazi w przyszłych wiekach, kiedy Jezus powróci tutaj na ziemię, kiedy założy Królestwo Milenium, kiedy weźmie nas do wieczności, do swojego domu, pokaże nam to wszystko, co zrobił, to nowe Jeruzalem, niebo i tak dalej, i tak dalej. Więc chrześcijanin powinien być osobą, która nie boi się wyzwań, która się nie boi pracy, nie boi się zaangażować, jak to się mówi, pobrudzić rąk jakimś działaniem w miejscu, które może nie jest jakoś takie super atrakcyjne. Powinniśmy być ludźmi, którzy są gotowi do poświęcenia i do dyscypliny. Na przykład w Ewangelii Jana 4,34 czytamy, że Jezus mówi takie słowa, że moim pokarmem jest pełnić wolę tego, który mnie powołał i dokonać Jego dzieła. A więc pełnić wolę, wykonywać wolę, więc wykonywać pewne czynności i dokonać dzieła. Nie tylko myśleć o tym dziele, jakby to było fajnie, gdyby ktoś coś tam zrobił, ale on sam tą rzecz czyni. Albo w Jana 17,4 Jezus modli się już właśnie przed ukrzyżowaniem, że dokonałem dzieła, które mi zleciłeś. On dokonał to dzieło, a nie jedynie je ogłaszał, nie jedynie mówił o nim, ani nie szukał kogoś, kto go zastąpi, tylko on tego dzieła dokonał. Czy też w Jana 10,32 Jezus mówi, za który z uczynków mnie kamienujecie, kiedy właśnie ludzie byli tak właśnie, tak twierdzili, że Jezus nie ma prawa nazywać siebie, określać siebie Synem Bożym, to Jezus mówi, jeżeli wam się to nie podoba i chcecie mnie ukamienować, to co złego we mnie, co złego zrobiłem? Prawda? I znowu tutaj ten nacisk na uczynki. Ale również Jan mówi tutaj o tym, że mamy kochać, że mamy wyrażać naszą miłość czynem i prawdą. Więc mówiliśmy o czynie, co moglibyśmy powiedzieć o prawdzie? I że miłować prawdą.
Czy jakbyś dzisiaj miał tutaj za chwilkę podejść i powiedzieć dwa, trzy zdania na temat tego, jak rozumiesz to, miłować prawdą, to co byś powiedział? Miłować prawdą. Trochę tak nie do końca zrozumiałe stwierdzenie, ale myślę, że miłować, a to na pewno jest jakaś konotacja z postawą naszego serca, że jest jakieś powiązanie z sercem, prawda? Że jeżeli mamy kogoś kochać, to znaczy mamy robić coś szczerze, mamy to robić w sposób oddany, ma to nie być jakieś wyuczone zachowanie, ale coś bardzo autentycznego. Na tym polega miłość, że ona nie jest produktem intelektu, ale jest wyrazem serca, mojej postawy, co oczywiście powiązane też z intelektem. Więc jeżeli mamy kochać, miłować się prawdą albo kochać się w prawdzie, to ma to wypływać z naszego serca. I w prawdzie oznacza również, że kocham Bożą prawdę o Bogu, kocham Bożą prawdę o sobie, kocham Bożą prawdę o Tobie, Bożą prawdę o Kościele. Że nie jest to coś dla mnie obojętnego, jakieś twierdzenie teologiczne, ale ja to kocham. Jestem z tym związany emocjonalnie, z prawdą na temat Kościoła. Prawda? To nie jest tylko jakieś twierdzenie w moim umyśle. Kocham Kościół, jestem emocjonalnie związany z Kościołem, zależy mi na Kościele. Chcę, aby on wzrastał, aby on się rozwijał, abym widział was uśmiechniętych, szczęśliwych, zadowolonych, połączonych w relacji Ducha Świętego z Bogiem. Tego pragnie moje serce, prawda? Na tym mi zależy. Do tego chcę dążyć, chcę w to wkładać wysiłek, bo kocham prawdę na temat Kościoła. Jeżeli mówię o kimś, że on zawsze to robi, albo on zawsze taki jest, albo to jest jego styl, albo on się nigdy nie zmieni, to trochę tak jakbym zaprzeczał właśnie Bożej prawdzie na temat ciebie, bo Biblia mówi o tym, że stare przeminęło, wszystko się stało nowe, jesteś nowym człowiekiem, chcę widzieć ciebie w Bożych kategoriach, Bożymi oczami i również to kocham, że mam prawo patrzeć na ciebie nie po ludzku, nie według ciała, nie według jakichś tam wad czy ograniczeń, ale chcę patrzeć na ciebie tak, jak Bóg ciebie widzi w wieczności. I kocham to patrzeć na ludzi z punktu widzenia Bożego, z punktu widzenia wieczności, tego produktu finalnego, który On tworzy wewnątrz nas poprzez Słowo Boże i poprzez pracę Ducha Świętego. Więc również to zawiera to, że muszę dążyć do tego, by uwalniać swój umysł od przeszłości.
Tej negatywnej przeszłości, prawda? Jeżeli coś się wydarzyło, nie wiem, 10 lat temu i gdzieś to mnie zraniło, nie chcę tego jakoś rozpatrywać, nie chcę tym żyć. Jeżeli coś się wydarzyło 5 czy dni, czy 10 dni, czy miesiąc, czy w zeszłym roku, to chcę uwalniać swój umysł od tego ciężaru negatywnej przeszłości. I patrzcie, Bóg nie jest stronniczy w swojej miłości wobec nas, bo dla Niego on zna całą prawdę na temat tej tak zwanej rzeczywistości w tym ludzkim wydaniu, prawda, że On wie o wszystkich naszych wadach, o wszystkich naszych jakichś kompleksach, o wszystkich naszych grzechach. On zna fakty z naszego życia, nie tylko takie podkolorowane i jakieś takie właśnie, żeby dobrze to wyglądało, albo żebym ja był mniej winny, a ktoś był winny bardziej. On wie to wszystko, on to ocenił i zważył i dla niego nie ma żadnych tajemnic, więc możemy powiedzieć, że również Bóg wziął pod uwagę wszystkie okoliczności twojego życia, wszystkie wydarzenia, które miały i będą miały miejsce w twoim życiu, które były i będą miały miejsce. On wziął pod uwagę każdego człowieka, jaki żył na tej ziemi, każdego nauczyciela, każdego pisarza, każdego naukowca, piosenkarza, piekarza, kierowcę, czy jakieś osoby, jakichś artystów. On wszystko to wziął pod uwagę. Również wziął pod uwagę terrorystów, ludzi, którzy ranią i zabijają innych. Dla niego nie ma żadnych tajemnic pod tym względem. I co? I nie okazał się stronniczy w miłości, bo powiedział, że tak Bóg umiłował świat, że posłał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To nie oznacza, że Bóg kocha czyny, które ludzie, grzeszne czyny i grzechy, które ludzie popełniają, ale jednak Bóg kocha każdego z tych ludzi. Więc zobaczcie, czy Jego miłość nie jest czynem, nie opiera się również na czynie, że tak jak On powiedział, miłujmy się czynem i prawdą. Bóg zna prawdę i w czynach wyraża miłość swoją do nas. Więc nie jest zaskoczony niczym, co zrobiliśmy bądź zrobimy. Więc Bóg nigdy się nie wycofa z kochania ciebie. Bóg zawsze, kiedykolwiek do Niego przyjdziesz, kiedy się ukorzysz przed Nim, poprosisz Go o łaskę, On da ci tą łaskę. Jeżeli będziesz z czymś walczył i to ci się nie podoba, nie możesz tego pokonać, przychodź do Boga, proś Go o łaskę i On będzie ciebie wspierać. On będzie dawać ci siłę, abyś mógł być z tego wyzwolony i abyś mógł oddawać Bogu chwałę czystym sercem. Amen?
Drogi Ojcze, dziękujemy Ci za Twoją wielką wierność, za to, że Twoja miłość nie była tylko wyrażana w słowach Twoimi ustami, ale ona wyraziła się czynem. Ona wyraziła się tym, że Ty, wiedząc wszystko o nas, znając całą prawdę, tą najgorszą czy najciemniejszą, którą byśmy chcieli ukryć nawet przed sobą samym, Ty, znając tą prawdę, nas umiłowałeś i wyciągnąłeś rękę do nas, aby zmienić nasze życie, aby uczynić je podobnym do życia Syna Twojego, Pana Jezusa Chrystusa. Więc dziękujemy Tobie za tę dobroć i za Twój cudowny, niesamowity charakter, który podziwiamy i Tobie oddajemy cześć w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.